Okej, halo, halo, witam serdecznie. Zagramy sobie dzisiaj po raz kolejny w Back 4 Blood, odcinek numer 5, jeżeli dobrze pamiętam. No i w dzisiejszym odcinku zakończymy sobie w sumie tą całą kampanię kooperacyjną z pierwszego aktu. Zostają nam bowiem dwie ostatnie misje. No i tak, postaram się to wszystko dzisiaj przedstawić. No i mam nadzieję, że wyjdzie z tego interesujący materiał. A, okej, czyli zakończyliśmy tą swoją przygodę w tym kościele, jeżeli nie pamiętacie. No i tak, zobaczymy. Tym razem mamy się dostać do tej całej kopalni.
Best be prepared for any and all eventualities.
I'll be taking that.
Więc zbierzmy jakieś przedmioty. Jakiś sklepik. Od razu kupię wszystkie ulepszenia, amunicję. To chyba to pasuje, ale w sumie mam bardzo dużo amunicji, więc od razu sobie kupię wszystko. Jeszcze jakiś granat. W sumie wolę chyba ten. Mołotowa. Ulepszenie przedmiotów ofensywnych, ekwipunek ofensywny drużyny. Dobra, przedmioty ofensywne będą więcej biły. Więc wspaniała sprawa. Te zombiaki raczej nam dużo nie zrobią. Są w zupełnie innym miejscu. Raczej z tej strony mielibyśmy się wydostać, więc...
Let's go kick some ass.
Czy w ogóle dałoby się jakoś przejść na tamte tereny? Z tego co widzę, chyba tak. Ale nasi członkowie zespołu chyba nie są tym zainteresowani, żeby przejść za ten kościół i znaleźć jakieś znajdźki. Więc od razu chodźmy za nimi. Na speedrunie.
Checking the car.
O, proszę bardzo, jest i złoto. I gdzie my mielibyśmy się dostać? Proszę bardzo, macie mapy? Może będziecie wiedzieli, gdzie jesteśmy? Zostawiam, że jakoś Ameryka. O kurde! A to ten demon. Czasami tak wyskakuje. No i teraz mamy kłopot, patrzcie jakie zombiaki. Ale chyba nie trzeba w sumie żadnego granatu wykorzystywać. Wszyscy w jednym miejscu stoją, więc łatwa sprawa.
Did you do that on purpose?
Oh, sorry! That probably smarts, right?
Z tego co widzę, jesteśmy na jakiejś autostradzie, więc spodziewałbym się dużej ilości przeciwników w takim miejscu. Jeżeli jest jakaś apokalipsa zombie, to takie autostrady to chyba najgorsze miejsce do przebywania. Wiele osób w korkach zostaje zaatakowanych i może łatwo zginąć. Lepiej być na jakimś uboczu, w jakiejś, nie wiem, na wsi w szczególności. Tam na samym końcu właśnie to wszystko zostanie rozprzestrzenione.
No i z tego co widzę, kolejni wrogowie. Zaraz, zaraz, a może skorzystajmy z tej całej maczugi. W końcu i tak będziemy się leczyli, ale jest ich całkiem dużo, kurde. No na takich wrogów nawet nie ma co amunicji marnować. Ja mam zbyt wiele zdrowia. To jakiś granat? Okej. Czyli specjalny granat, który przyciąga tym swoim szumem i właśnie można amunicję zdobyć, znaczy ten...
I am so sorry.
Wtedy wszyscy przeciwnicy do tego biegną i proszę bardzo.
I remember this place. One of my father's friends lived here. Back when he still had any. Here, take this.
They mean this.
O, ten stwór jeszcze straszny, na daleko. Co potrafi złapać, trzeba się na nim skupić.
Stick together, you could come in handy.
Ciekawe, czy do każdego tego domku możemy sobie wejść. To wygląda jak bardziej rozbudowana lokacja. Więc trzeba będzie to sprawdzić. Dobra, więc na dalekie odległości sobie wyczyścimy. I z tego co widzę, jest to rozbudowane miejsce. Proszę bardzo, kolejny domek, zobaczmy. Ilu jeszcze wrogów?
You all right there, hon?
I need to tell you, I need to hear myself say it. When the collapse came, I saw it happen, and I did nothing. I was scared. So scared.
Nothing you could do. It caught us all by surprise. And I'd been preparing for that moment my entire life.
No, you don't understand. It was my family. My parents. I watched them die and did nothing. Worse, I ran.
You didn't know what was happening. None of us did. You saved yourself. If you had done anything more, you probably wouldn't be here today.
But they were my family. I should have.
We all wish we could have done something different. Truth is, the past is gone.
Hush now.
We've got company!
A to ciekawa sprawa, czy okazuje się, że właśnie historie tych wszystkich bohaterów są czasami omawiane przez właśnie tych bohaterów.
Cover me! Reloading!
Mówią o tych swoich historiach. Przed chwilą właśnie ta bohaterka, którą gramy, czyli ta cała Holly. Więc ciekawa sprawa. Twórcy jednak kładą też na całą fabułę. To w sumie nie przypominam sobie, żeby takie scenki były w tym Left 4 Deadzie. Więc całkiem ciekawie poznać tą całą historię świata.
Well, what do you know?
Ale może nie wszyscy się na tym skupiają. Myślę, że powinna być opcja, żeby to wyłączyć. Bo słuchać to po raz setny, powiedzmy, jeżeli ktoś będzie grał tak dużo razy, to było trochę nudne.
Zaraz, zaraz, a jak mam... Jeszcze jakieś granaty ktoś rzucił, zaraz, zaraz. A, te wszystkie zombiaki do tego idą, okej. Jeszcze to eksplodowało. O, mamy demona. Dobra, trzymajmy się ewidentnie z naszymi. Jeszcze jakaś nowa broń. A sobie wypróbuję, niech będzie i tak. Może będzie biła trochę więcej. Taka w sumie specjalna na fioletowo zaznaczona, więc chyba warto to sprawdzić.
I wouldn't.
Shot me!
Shotgun here.
Looks dangerous.
Jeszcze z tamtej strony, ciekawe, czy tam mielibyśmy się dostać? Nasi do mnie strzelają i tyle. To szybko strzelna jest ta broń z tego, co widzę. Dobra, w takim razie chodźmy z naszymi, może oni wiedzą, gdzie trzeba się dostać. Czy tamten wyszedł na jakieś nowe tereny? W sumie ciężko powiedzieć. No we wszystkie te rzeczy gram po raz pierwszy, muszę przyznać, więc nie znam dokładnego przejścia, ale chyba właśnie tędy.
See that?
Jak oni to wszystko zrobili? A, rzeczywiście tędy, okej. Było to do odblokowania. No i proszę bardzo. Co w tym miejscu pisze? Not cleared? Niewyczyszczone? Dobra, więc trzeba całą ekipę w jednym miejscu sprowadzić i chyba będzie przejście gdzieś. Zbierz drużynę, zanim ruszysz dalej.
Got what you need right here.
O, i mamy jeszcze wrogów.
You ready? Kick ass!
A taka specjalna broń, co bije seriami po 3 strzały. Tak jak jakiś FAMAS na przykład. Dobra, więc... A, już mogę dalej przejść, jasna sprawa. Time to run! No, wydaje mi się, że to może być jakaś cięższa misja, więc chyba na szybkości trzeba będzie przejść. Jeszcze jakiś mołotow by się zaraz przydał. A ci nasi widzę, że ogarniają w dobrym momencie. Te wszystkie granaty są rzucone. W sumie jesteśmy chyba w samym końcu, tak to wygląda. Zobaczymy.
Incoming!
Dobra, od razu mołotow. Myślę, że to załatwi sprawę, ale tam jest ich o wiele więcej. Kurde. Nasz się pali najgorzej.
Reloading.
Could come in handy.
Czy to już jest safe room? Chyba jeszcze nie. Dobra, o, nowa broń. Już zombiaki. A sobie rozwalę w taki oto sposób. Jeszcze się uleczymy.
Dottie and I've got this!
I hope.
Need to be more careful.
Dobra, jest i złoto i co dalej?
Wait up. Gotta stick a Band-Aid on this.
Wejdź do szybu starej kopalni Blue Dog, nasza obecna misja.
Need that.
I mamy jakieś obalone postacie, o co w tym wszystkim chodzi? Mamy jakieś postacie obalić. Taka jest przynajmniej nasza misja. O kurde! Co się stało? Gdzieś się chyba demon kryje? Gdzie to się w ogóle stało?
None the worse for wear.
A, w tym miejscu był.
Well,
No trzeba na niego uważać, jeżeli będzie się samemu, no to ładnie to potrafi właśnie przygnieść tego bohatera.
Come on then!
Więc dobra, jak jest możliwość, to strzelamy z daleka. I wydaje mi się, że to są właśnie te tereny kopalni, tak to wygląda.
Going in.
Więc od razu sobie przejdziemy.
It's your lucky day, HR.
No i myślę, że w tej kopalni właśnie będą najciekawsze rzeczy, jeszcze snajperka. No myślę, że snajperka akurat jest trochę taka średnia na tego typu gierki. Takie dynamiczne. Tak samo snajperka jak w jakimś Doomie. W takich grach przede wszystkim przydają się machine guny oraz shotguny. A snajperki to w jakimś, nie wiem, taktycznej rozgrywce.
Christ, it's like a goddamn termite mound.
Może ten snajper Ghost Warrior. Wow. Okej, czyli to jest nasza misja, żeby zniszczyć to wejście do kopalni. Dobra. Czy aż tylu górników zmutowało w tej kopalni, że będzie aż taki kłopot?
Flashlight's on.
Zobaczymy. Trochę nieprzyjemna lokacja. O, już wyskakują kolejni. No, takie miejsce może być po prostu, nie wiem, wypełnione przeciwnikami. Co za lokacja mroczna. A z góry? Wejście jakieś zupełnie inne. Nie będę się raczej naszych trzymał. Nie ma co ryzykować. Jeszcze plecy. Dobra, jeszcze się uleczmy może. Proszę bardzo. Tylko mam trochę sobą tą broń białą. Najlepiej jakąś siekierę posiadać. Wtedy na strzała się ich wszystkich ma. No ale niestety. Kurde, wszystko się pali. Nawet i nasi. Dobra, w takim razie wydaje mi się, że misja główna jakoś z góry. Tam były jeszcze liczne przejścia do sprawdzenia.
Let's see what's ahead, shall we?
O, i jeszcze alarm, najlepiej. Aż odpalił. Teraz z której strony będą przybywali? Pytanie. Tu jeszcze jakieś dodatkowe przejście, ale to jest za nisko.
You might need this.
Nie da się czołgać.
Looks like you need to top off.
O, będą kolejne przejścia do zniszczenia, tak bym stawiał zaraz, zaraz, to w to trzeba strzelić i tyle chyba.
Don't worry.
Upsi! Dobra, to chyba trochę zwaliłem. Przepraszam?
Need to reload.
O nie, najgorzej. Zaraz naszego spalę. Ale sfejlowane. Dobra. Całe szczęście, że nie jestem na tym voice czacie, żeby nikt jakoś specjalnie nie mówił. Bo już miałem na samym początku różne osoby, co cały czas rozmawiały, więc z pewnością by poleciał w tym miejscu na mnie jakiś rage. Dobra, w każdym razie no misja była taka, że trzeba zniszczyć te wszystkie wejścia, więc no myślałem, że należy to jakoś zniszczyć, ale nasz akurat był w tym miejscu i wystąpił kłopot. Ja to trzeba z daleka już do tego strzelić. To są jakieś beczki eksplozywne, no i tyle. I tak trzeba było sobie radzić.
Looks like we got a stash.
Let's see what we've got here.
This way!
A, nasz miał całe szczęście jakieś narzędzia, więc zobaczmy.
I'll be taking that.
If you die out there, it's not my fault.
Może jakaś siekiera by się przydała. O, jeszcze możemy się uleczyć, nice. Tylko drzwi się za sobą zamyka, a nie, nie ma nawet takiej możliwości się okazuje. O, jest i maczeta, ale nie wydaje mi się, że to jest najlepsza broń.
Did you hear that?
O kurde, nasz ma problem. Nie może tak wychodzić przed szereg.
Reloading!
Nasz niestety sporo oberwał, prawie nie żyje, ale jakoś daliśmy radę.
Need a moment to fix this.
Oh, sweet Lord, finally!
Te lokacje się tak trochę powtarzają, muszę przyznać. Tamten pokój był identyczny jak inny jeszcze.
What the hell's taking you so long?
A i to już jest koniec misji.
We're all alive, so going to count that as a win.
Wspaniale. Więc połowa odcinka za nami. W sumie dosyć proste są te wszystkie misje. Tylko ta jedna była niesamowicie ciężka. Właśnie z tego chyba drugiego albo trzeciego odcinka. Właśnie na tym statku to było tak super ciężkie, a prócz tego wszystkie misje są naprawdę bardzo łatwe. Więc ten poziom trudności ciężko w sumie może jakoś odpowiednio ustawić. Dobra, w takim razie co by jeszcze dodać do ekipy? Powiedzmy, że pojemność magazynka niech będzie i tyle. No i przejdziemy sobie na ostatnią misję. Zobaczymy, czy będzie zwieńczona czymś ciężkim, jakimś bossem.
First aid cabinet. It's a hell of a lot better than a wing and a prayer.
Last I heard from Pelissaro, they'd set up the gun. Now it's up to you to finish the job. Use their vehicle for exfil when you're done.
Właśnie, może zakupmy jakieś dodatkowe bronie. Chwila, moment. Nie, to ma jakieś gorsze statystyki z tego, co widzę.
Here, take this.
Więc wezmę amunicję, wezmę jeszcze granat Mołotowa.
Well, if we're going to do this, there's no time like the present.
Jeszcze jakieś leki może przeciwbólowe. Wydaje mi się, że już jestem w dobrym miejscu, jeżeli chodzi o same itemy, więc zejdźmy do tej przerażającej kopalni. To będzie nasza misja. Tak to w sumie się prezentuje.
Reloading!
Hoffman! I'll kill you if you do that again.
So sorry.
They had the right idea. We just need to finish the job.
Ta lokacja akurat taka trochę bardziej wymagająca z tego, co widzę.
They're all dead.
Trochę mniej FPS-ów niż zazwyczaj, to takie bardziej rozległe. Z wieloma zombiakami jeszcze. Ale rzadko się w sumie takie miejscówki znajdują. Dobra, skorzystajmy może z tej maczety jeszcze, żeby się jakkolwiek leczyć. Czy to już bije na hita? Chwila, moment, muszę to wypróbować. Nie, na dwa strzały. Dobra, już słyszę, że mocniejsza walka się szykuje. O, całe szczęście, dobry granat ktoś wywalił. O, i tam mamy bossów. Na tamtych trzeba się ewidentnie skupiać. Więc proszę bardzo, niech od razu nastąpią eksplozje. Jeszcze był jeden taki.
Well, what do you know?
Jeszcze na blisko, kurde.
Shotgun here. LMG here.
Dobra, jeszcze się uleczmy. Ciekawe jest to leczenie na przeciwnikach. Super opłacalna sprawa. A i po prostu należy takie 5 takich strzałów uruchomić na samej górze macie właśnie. Czy to będzie 5 fal do załatwienia i wtedy misja będzie zwyciężona, więc stawiałbym, że przy piątej może będzie jakaś specjalna sprawa. Może jakiś boss? Zobaczymy. Czy te ogromne cysterny to mogą jakkolwiek wybuchnąć? Nie wiem.
Keeping that for me.
No i kolejni, kurde. A my jeszcze nie strzeliliśmy nawet. No i szykuje się jakaś ciężka misja z tego, co widzę. Czyli w sumie morduję tych na hita, ale muszę chyba w głowę przycelować się dopiero wtedy. Dobra, tam jeszcze eksplodują. Ale te bossy jeszcze, to ciężka sprawa. Dobra, nasi strzelili. 3 na 5, więc nie ma tragedii, ale z tym miejscu mamy kłopot. Dobra, trzymajcie Mołotowa. To powinno ich mocno zaboleć chyba. Dobra, nie ma tragedii. Myślę, że da radę za pierwszym razem zwyciężyć, ale tylu bossów, tych większych, to jedna z cięższych misji ewidentnie.
Ugh, I'm covered in this shit.
Jeszcze mnie jedna rzecz interesuje, czy po tych wybuchach jakiś grunt został zmieniony? Jak to w ogóle się stało? Ciekawa sprawa, to tak jakby po tych wybuchach może, nie wiem, jakieś były większe górki, ale to raczej dołki powinny być, nie wiem, o co w tym wszystkim chodzi. A wydaje mi się, że ma to jakiś sens. Ciężko w sumie stwierdzić. Dobra, w takim razie taki przeciwników bije z maczety typowo. Od razu się uleczymy. Jeszcze jakiś gold albo coś, pieniążki. O i tyle. Misja chyba będzie zwyciężona, całe szczęście.
You okay?
Czy to już jest safe room? Zaraz, zaraz. I to już wygraliśmy całą kampanię, z tego co widzę. No ta misja była znacząco szybsza niż sądziłem. Chyba że jeszcze coś będzie, albo jakaś cutscenka. Seria ukończona, więc cudowna sprawa, okej. Czyli dosyć szczególna misja ta ostatnia, trzeba przyznać. To dosyć interesujące. Może właśnie te ostatnie będą się trochę różniły. Dobra, więc to było na tyle. Kontynuuj. I w sumie tyle chyba. Nie wiem, czy jeszcze będzie coś dodatkowego. Co się teraz wydarzy? To gramy od początku? No tak, to już jest koniec, jeżeli chodzi o tą pierwszą kampanię, o ten pierwszy akt. I tylko mogę sobie jeszcze jakieś rzeczy dodatkowe odblokować, więc proszę bardzo, niech będzie i tak, ale czy jest jeszcze w becie coś dodatkowego?
Take a look.
Jeszcze mógłbym ten tryb survival... Nie, nie survivalu. Versus jeszcze mógłbym spróbować. Więc chwila, moment. Dobra, więc w ramach jeszcze bonusu zagramy sobie w ten tryb dodatkowy versus, czyli że jedna drużyna ludzi na drugą drużynę przeciwników, tych zombiaków sterowanych przez komputer. Znaczy nie komputer, przez innych graczy. Więc zobaczymy, jak się to będzie szykowało, czy ci gracze jakkolwiek ogarniają. Czyli z tego co rozumiem, przeciwnicy będą mogli się zrespić w miejscach, które my osobiście nie widzimy. Więc może warto jakoś wysoko być położonym i w sumie tyle jakoś na rogu, żeby jeszcze inni mogli do mnie dostrzelić. Więc zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Czy będą jeszcze jakieś inne zombiaki, czy do pierwszy raz to wszystko gram?
All right, listen up. We got Ridden inbound, and you need to secure the area. We're gonna have to evacuate our people. Need your team to hold the line. The Ridden have a new trick up their sleeves. The Horde seems to be protected by what appears to be a swarm of insects. We pulled back the local defenses for evac. Their equipment should still be on the ground. Use it.
Okej, czyli mamy jakiś czas na górze. Przez chwilę wytrzyma jak najdłużej nasza obecna misja, więc pozbierajmy sobie jakiekolwiek przedmioty
Meds here.
Well, what do you know?
interesujące. I chyba jak czas zostanie zakończony, no to spodziewałbym się jakiejś walki. Więc zobaczymy jeszcze amunicja. No w sumie nie wiem, czy ta broń będzie taka dobra. Zobaczymy, jak długo uda się w tym miejscu przetrwać. Fala numer 1. Czy to są ci wszyscy O kurde! To nie wygląda jakoś super dobrze, muszę przyznać. Mamy te wszystkie granaty. O, nasi sobie tak trochę średnio radzą, z tego co widzę. Jeden już w sumie prawie zginął. Przynajmniej widzimy, ile ma zdrowia. Man, zaraz jednego solujemy. Dobra, porobiony. A teraz gdzie są inni? To chyba też jest przeciwnik. Ładnie się chowa, muszę przyznać. A zobaczymy, co on próbuje. Jeszcze jakieś zombiaki na plecach.
Band-aid on this.
Kurde, skąd ja tak w ogóle obrywam? No nie! Już jest po nas. Nie mogę nic wykonać. No, jestem w kozim rogu dosłownie. Fajna sprawa, muszę przyznać. Dajcie spokój, już jest po nas totalnie. Nie znam tej mapy, muszę przyznać i niestety zostałem w takim trochę głupim miejscu. Ale może ktoś mi jeszcze pomoże. Come on, pomocy! Mamy jeszcze minutę 30. Jeszcze jakiś kwas ktoś rzucił. Co się dzieje?
Thank you.
Here we go, hon.
Dobra, leczenie pod czwórką. Co jest? Nie mam? Jak to w ogóle funkcjonuje? Nie mogę użyć przedmiotu niestety. Bandaże.
Lucky day, HR.
Ja nie mogę.
Watch my back while I patch this up.
Dobra, muszę przyznać, że trochę jestem robiony przez tych wszystkich przeciwników. Dobra, skupmy się na jednym. Jeden wybuch przynajmniej. Ale lołek kolejny.
Did you see that?
Bombs down!
Reloading!
No i mamy kolejnego. Jak mam jeszcze uciec? Ale słabo. To, żeby było chyba na tyle, jeżeli chodzi o nasz zespół. Ale zostaliśmy totalnie zmasakrowani. Na drugiej fali dosłownie. Jezu Chryste. Oj, tyle. Chyba mogę się już poddać. I tyle. Na drugiej fali zostaliśmy zmiażdżeni. O mój Boże. No to już jest chyba najciekawszy tryb rozgrywki, muszę przyznać. Dobra, więc to było w sumie na tyle na dzisiejszy materiał. Myślę, że w tym miejscu raczej zakończę tą serię z tego Back 4 Blood, z tej zamkniętej bety. Więc zobaczymy, czy jeszcze będzie coś w tej otwartej becie. Jeżeli dobrze pamiętam, od 12 do 16 sierpnia chyba. Więc wtedy wszyscy będą mogli w to zagrać, więc jeżeli wy również chcecie to spróbować, no to zapewne na Steamie, na PlayStation, na Xboxie, wszędzie będzie można to wtedy pobrać. Więc jeżeli szukacie jakiegoś zespołu, polecam także mojego Discorda. No i może wtedy właśnie coś łącznie, wspólnie zagramy. No jeżeli będą jakieś dodatkowe nowości, jakieś, nie wiem, kolejne tryby, kolejne mapy w tej otwartej becie, no to z pewnością też to nagram. No i oczywiście złożyłem już na tą grę preorder wcześniej, więc jak tylko będzie ostateczna premiera, która ma się odbyć jakoś w październiku? Chyba 12 października, no to wtedy też będę z tego nagrywał kolejne odcinki właśnie z tej całej kampanii kooperacyjnej. No i żeby wszystkie mapy zostały nagrane. Więc jeżeli interesują was takie rzeczy, zostawiajcie lajki, suby, dzwonki po kolejne codziennie wychodzące odcinki z przeróżnych gier. No i w sumie tyle, ja się z wami żegnam, no i do jutra.